Cześć, niech Was Bóg błogosławi. Jestem w Częstowie, Częstowa Strada, no nie Paweł? Przyjechałem do częstowy w góry na jasną górę, panie, jest jeszcze inna rzecz. Kiedy czuję wątpliwości wobec tego wszystkiego, jestem pewna, że ciem raniem. Również, że gdybym zaakceptowała to bez wątpliwości. A to nie pochodziłoby od Ciebie. Tak, żebym cię zraniła. Cokolwiek robię, czy wątpię, czy wierzę, raniem cię. Jestem ostatnią z tych, którzy chcieliby Cię zranić i ta niepewność sprawia mi również ból. O, córko nie smuć się, nie myśl nigdy, że miłość może mnie ranić jedynie żywisz się mną. Ja jestem Jezusem, Jezusem Chrystusem. To mój chleb spożywasz. Duszo, o duszo umiłowana, nie smuć się już. Wierz mi i czuj się kochana przeze mnie. Wybacz mi, że jestem tak słaba. Wybaczam ci zupełnie. Odczuj, jak ja cię kocham. Twoja słabość jest tym, co pociąga mnie najbardziej. Twoja niewypowiedziana słabość. Twojej nędzy nie da się wyrazić żadnymi słowami. Oprzyjdź tu do mojego serca. Pozwól swojej duszy całkowicie zatopić się we mnie. Bądź moim niebem. Kocham cię. Teraz przyjmij mój pokój.